Hej, tu Promati, a dzisiaj nagrywamy YouTubers Life AMG. To jest płatna gierka, pierwsza na moim kanale. Mam nadzieję, że się spodoba. W końcu mi się udało. Jestem najpopularniejszym YouTuberem. Zarządzam własną siecią. Jakby coś, to jest moje pierwsze odpalenie tej gry. Nie było łatwo. Oto moja historia. Chyba zaczynamy. Dobra. O. Może być tak. No to głupio wygląda. Nie. Okej, coś takiego. Ciach. Ja może bym jakąś inną koszulę zrobił. O, nie. Nie, to... Myślę, że to pasuje całkiem. No nie no, jakieś. Może dłuższe spodnie, ponieważ nie pasuje mi bluza oraz dalej. Okej. Super gwiazda, bogacz. Czyli tak, muszę wybrać jeden tryb osobowości. Bogacz, ekstrawertyk, geniusz, improwizowicz, romantyk. Nie wiem, może będę improwizowiczem. Aha, tworzysz mistrzowskie wirale i chcesz... Aha. Aha, czyli i super gwiazda, imprezowy... Nie, to jest coś innego. Tak, super gwiazda. Tworzysz mistrzowskie wirale i chcesz ich nagrywać jeszcze więcej. Liczy się każde wyświetlenie i subskrybent. Bogacz. Twoja obsesja na punkcie pieniędzy jest niczym nowym. Jesteś ekspertem biznesowym i napawasz się każdym centem zarobionym na Filmach. To od razu odpada. Ekstrawertyk. Uwielbiasz poznawać nowych ludzi i nawiązywać kontakty towarzyskie. Poznawanie nowych osób to twoje ulubione hobby, a posiadanie nieskończonej listy kontaktów jest twoim najważniejszym celem. Aha. Nie przejmujesz się tym... Geniusz, nie przejmujesz się... Nie, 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 ja nie chcę być nerdem. Czy jest coś ważniejszego niż sława i popularność? Nie. Twoim marzeniem jest... Nie wiem, no... Ja chyba ekstrawertykiem będę. A w ogóle zostawcie łapkę w górę, subika i dzwona. No gry, albo... Imię oczywiście. Może... Mateusz. A firma to będzie Pro Mati. To było chyba oczywiste. No to chyba wszystko. Aha. Akceptuj. Okej. I sorry, że wczoraj był taki słaby film. Moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju, zaraz po tym, jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami i nikogo jeszcze nie znaliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy bycie numerem 1 YouTube nawet mi się nie śniło. Cele. Poruszaj postacią naciskając Siup. Niesamowicie bawiło mnie nagrywanie filmów w grach, które są na mojej półce. Wybierz grę i tryb Empire Planet? Okej. Teraz musisz skonfigurować kamerę internetową, mikrofon potrzebny do nagrywania. Twój komputer ma ograniczoną liczbę punktów renderowania, która zależy od podzespołów. Zaawansowane ustawienia poprawiają jakość filmu, będą wykorzystywać punkty renderowania. Okej. Okej, to może być. Dalej.
Zabawna krytyka. Czas. Zabawny komentarz. Komentarz techniczny. Sierżant. Zabawny komentarz. Będę takim śmieszkiem. Zakończyłem nagrywanie. Okej, tu można tak. Renderuj. Akceptuj. Publikujemy. I? Ale mi dużo poszło. Mogę zobaczyć? Aha. Popularność gry serii. O, oto twoje, tutaj u góry piszę, po lewej stronie. Oto twoje wyniki za ten film oraz doświadczenie zdobyte dzięki używaniu umiejętności. W zależności od wyniku musisz zdecydować, przesłać plik czy nie, ale skoro to jest twój pierwszy film, więc oczywiście, że prześlemy go. Publikuj. Nadal irytuje mnie, ile czasu trwa przesyłanie filmu na kanał, ale sprawdzanie wyświetleń, liczby subskrybentów i zarabianie pieniędzy jest zawsze super. Poza tym zawsze może się pojawić komentarz oceniający twoją pracę. Akceptuj. Co miesiąc w szkole był test, więc trzeba było się nauczyć. Zaliczony test oznacza nagrodę, ale za niezaliczenie nagrody masz szlaban. Rzeczy szkolne. Aby pójść do szkoły, wystarczy tylko ucz się. Czy mi się wydaje, czy ja coś zepsułam? O, no właśnie. Teraz jest ładnie. Pierwszy krok do sławy. Fajne osiągnięcie. Przygotowanie do testów mogę zawsze sprawdzić, przeglądając kalendarz w telefonie. Jednak chodzenie do szkoły i dobre oceny to nie wszystko. Trzeba też sprawdzać sklepy i sprawdzać nowości. Okej. Aby iść na zakupy, nie muszę wychodzić z domu. Sklepy internetowe działają doskonale. Okej. Zrób zakupy. Nie wiem, mi się podoba. Idea. Dobra. No to Amazing On. Aha. Half-Life. Okej, tutaj. A to co ja muszę zrobić? Znam podstawy do nagrywania filmu, film YouTube. Początki zawsze były ciężkie, ale Zostanę youtuberem i nikt mnie nie powstrzyma. Muszę to zrobić. Czy ja tu mogę gdzieś uczyć się? Mhm. Zrób zakupy. Nie wiem, ale jakie to są? Nie, ja bym chciałbym... Okej. Mylą mi się przyciski. Okej, tu są właśnie te rzeczy. Konia! No ile mam pieniędzy? To. Może sobie... Okej, taką klawiaturkę. Ciach. I może mikrofon. Okej. I to tyle. Akceptuj. Czy ja tu mogę gdzieś... O! O, coś przyszło. Otwórz. O, i przyszło. Mikrofon. Ciach. Tylko gdzie zobaczyć miejsce? Aha, czyli już się zaczęło normalnie. Okej. Tylko teraz ja bym chciałbym na swojego <laughs> koni. Wiecie co, ja może znowu poszedłbym się uczyć. I przyspieszyłbym trochę czas. Tak. Wow, ale mi... Idź się znowu uczyć. Potem pójdę spać. Aha. Ucz się.
Aha, dobra. O, jest. Zawsze trzeba dbać o podstawowe potrzeby jedzenia, picia. Jeśli to spełniamy pragnienia, filmy wchodzą w koszmary, a wszystkie nasze filmy przychodzą spać. Śpi. Czemu jest 0 dolców? Pokaż wynik. Czemu 0 0 dolców? Ale no, dużo subskrybentów i wyświetlenia. A, wczoraj wam dałem challenge łapek. To dzisiaj też może dam. Gratulacje, osiągasz poziom drugi. Po każdym nowym poziomie możesz blokować nowe żarówki, umiejętności, filmy i wiele innych przedmiotów sklepu. No i okej. Dzisiaj idę uczyć. W każdym razie chciałbym wam powiedzieć, i to jest pytanie, czy byście umieli dobić pod tym filmem takie powiedzmy, no, 4 łapki w górę. Albo nie, dobra, 3 łapki w górę. Tylko tyle. Modyfikuj to robi. Aha, dobra. Czarna mysz. To jest gra. Rozrywka. To nie. Jedno flankowe. Nie stanę.
Dalej. Pozdrowienie. A może komentarz techniczny? Znajdujesz ukryty przedmiot. Porada. Okej. Ciach. Ciach. Akceptuj, publikuj. Publikuj film. Kto to? O, mama. Tak, bardzo dobrze. W tym tygodniu dużo się uczysz. Ucz się dalej, to może dostaniesz prezent. Okej. Prace cmentarzowe pozwalają ci dodatkowo zarobić. Zadania są dostępne po wybraniu drzwi. Nie zaniedbaj tylko innych obowiązków. Ja bym się może teraz poszedł jedz. Mam co jeść? Mam. Okej. Od razu idź, ucz się. Ucz się. Aha, okej. Ty idziesz się uczyć, tak? O, wezmę konsolę. Oto twoja kolekcja kart. Aby otrzymywać nowe karty, potrzebujesz punktów charyzmy, które możesz zdobyć, wypełniając cotygodniowe zadania. Mhm. No i dobrze. To jest super zima, podejrzewam. I co teraz? Nie rozumiem. Najpierw bym się przespał teraz. Dobra, budź się i od razu idziesz się uczyć. Szczerze mówiąc, to trochę jest jak u mnie, że się, no znaczy się w roku szkolnym, nie? Przecież każdy w szkole tak ma. Budzi się, od razu się idzie tam. I teraz co?
Teraz już chyba będą 3 kreski. Co, to już 20 minut nagrania? 3 paski są. Ja bym... O! Pokaż wynik. No. Słabiej trochę. Otrzymała się hej, Mateusz, daj kolejne filmy. Dziękuję. Twoi przyjaciele szanują cię za to, że nie zapominasz o nich mimo rosnącej sławy. Poziom twojego związku się zwiększył. Subskrybencie zadowolenie. Okej. Może nie jedz, pracuj. Anuluj. Anuluj. Idź, pracuj. No to oczyszczenie butów. Dzień dobry. Nowy film z gry? A, no tak. Nie, dzięki. Ciach. Idź spać. Potem pójdziesz jeść. Okej. Możecie napisać w komentarzu, jak się wam podoba ta gra. Bo jeśli chodzi o mnie, jest całkiem niezła. No i już jest 20 minut nagrania. No mniam, mniam, zjadł. Ucz się. Idź się od razu uczyć. Patrzę, on wszedł i wychodzi. Ja muszę pomyśleć nad nową grą. Nie śpi, tylko wziął. Tylko, że najpierw chciałbym zobaczyć, co ze szkołą. No, to już powinienem zdać. Zrób zakupy. Nie rozumiem, po co mu słuchawki, jak on tylko zakupy idzie. O! O, i to jest ta nowa konsola. Wiecie co? To już będzie koniec tego filmu. A więc żegna się z wami Promati. Cześć!